Ja to widzę jakby tak walka o życie codziennie, a tak serio, doświadczenie, doświadczenie, jeszcze raz doświadczenie. Najpierw pokażę ładny widok za oknem. Tak, to jest za oknem i nie stoję w wodzie. Moje drobne przemyślenia są rozczarowywujące, ponieważ jeździłem różnym sprzętem, lepszym i gorszym i niestety według mnie sprzęt ma więcej procentowo znaczenia niż doświadczenie. Ale teraz będzie. A ja tak myślę. Prosty przykład. Po ośmiu zimach tutaj dostałem na jedną trasę takie auto, które miało i gorsze opony, i było gorszym autem. Nie jechało się za dobrze. Co więcej, nie panowałem za bardzo nad maszyną. To bardziej zima panowała nade mną. Wniosek jest jeden. Sprzęt, sprzęt, sprzęt. Pozdrawiam. A zima numer dziesięć się chyba popsuła, bo, bo nie ma zimy. Nie ma śniegu, nic nie ma. Jest woda. Mało śniegu, dużo wody. Chociaż tam u góry widzę trochę śniegu. Chyba kolega w nocy to podpinał i nie widział. No trochę ma. Obudzi się, to mu powiem. Bo śpi. Firany ma zasłonięte.